Witamy serdecznie. Mały filmik instruktażowy naszych pulsatorków Mireno. Ciekawe, można nimi robić cuda. Można zniwelować nimi wszelkie dolegliwości, które nam występują w ciele i jak to najlepiej zrobić. Mam nadzieję, że nam się nie wyładuje szybko ten. Mamy taką aplikację jak Z App. Pyk. Włączamy ją i mamy sobie różne menu możliwości. No i wybieramy sobie sekwencję jakąś, którą chcemy i pokazują nam się jakieś ciekawe rzeczy. Mamy na przykład anemię. O, i zobaczmy sobie, co tam w tej anemii słychać. Mamy takie częstotliwości. Brakuje w naszej aurze wibracji o takich częstotliwościach. Przez to zaczynamy mieć anemię. Gdy dostarczymy te częstotliwości do naszego organizmu, to nasza aura zacznie funkcjonować w równowadze i przestaniemy mieć daną dolegliwość. Tak działa wszechświat, wszystko dąży do równowagi. I generalnie co robimy? Puszczamy sobie taką jedną pyk. O, i teraz przez piętnaście minut będziemy mieli sesję, ale jak najlepiej teraz mamy taki interwał, tak? Przelatuje przez nasze ciało taki interwał sześćdziesiąt dwa herce, T herce, T, T, T. Każda po dwie minuty. Tyle, że prawdziwy, najlepiej, żeby była skuteczna, najskuteczniejsza taka nasza sesja, to najlepiej ustawić sobie, tak jak kamertony to robią, tak? Bo to są wszystko, tu mamy teraz interwał kamertonów, można tak powiedzieć. Każdy kamerton ma inną częstotliwość, więc yy, każde uderzenie daje nam inny dźwięk. Tu mamy ustawione teraz, że, no albo nie powiem, nie zrobimy tak, ustawimy sobie sami. Ustawiamy, że każdy dźwięk ma lecieć około, ile jak się uderzy w kamerton, to dźwięczy, ile tam, trzydzieści sekund. No zrobimy sobie takie czterdzieści pięć sekund, niech sobie jest, o, czterdzieści pięć sekund. I idziemy do naszego playera, MyZapper z powrotem. My, my player, o, nie zapper, tylko player. O, i mamy ustawione, już się nam czas zmniejszył. Tu do góry mamy pierwszą pętlę, że tak powiem, pierwszy sześćdziesiąt dwa i pół herca, jeszcze dwadzieścia dziewięć sekund, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. Potem przeskoczy nam następną częstotliwość, następną, następną i każda teraz będzie po czterdzieści pięć sekund. I żeby teraz sobie zrobić y, odpowiednią taką sesję, to wchodzimy sobie jeszcze raz w sekwencję. Szukamy tej anemii jeszcze raz.
Mamy anemię i wbijamy sobie play. Pyk. Dorzuciło nam anemia, dusimy ją play. I dorzuciło nam ją na dół, z powrotem. Tutaj odtąd się zaczyna znowu sześćdziesiąt dwa i pół herca i leci sobie kolejny interwał. Już nam się dziesięć minut zrobiła cała sesja, czyli pięć minut przeleci jedna anemia i przez pięć minut poleci druga anemia. Żeby sobie zrobić taką pełną, pełen przelot, to bierzemy znowu sekwencja, mamy anemia, dusimy play znowu. O, i wskoczyło nam z powrotem z, w, w playera, piętnaście minut już pokazuje, czyli znowu dodało nam. O, a żeby to ładnie pokazać na przykład, jak to wygląda, dodamy sobie anger na przykład i to działa, tutaj sobie przeczytamy run two, three times or as needed. Works on dog and cats. Działa na psy i koty i złość, tak? Więc nowa, ciekawa, fajna jeszcze też informacja, właśnie pracujemy nad polskim menu. Także jak będzie ogarnięte, no i puszczamy sobie ten anger na przykład, tak? trzy, dwa, tutaj play, pyk. Puściło się i już mamy siedemnaście minut sesję pokazaną, ale o co chodzi? Anemia, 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 a na dole mamy już anger, anger, anger pokazane, czyli w kolejności jak przelecą sobie wszystkie te częstotliwości, każda po czterdzieści pięć sekund i sobie znajdzie z powrotem i z powrotem, jeden interwał, drugi interwał, trzeci interwał i sobie dochodzi do anger. Jak chcemy wyłączyć wszystko, bo włączamy playera i na nowo chcemy ustawić, to czekamy, aż się wczyta, bo to jest zajebisty telefon z czasów zmierzchłych. O, jest tutaj, się wczytało, ale na dole. Więc teraz na stop byśmy nadusili. Możemy zrobić pauzę, wiadomo, ale jak nie chcemy, żeby nie było nic już, to robimy stop i jest inactive. I możemy sobie znowu znaleźć sekwencję, jaką tam potrzebujemy. Ja ostatnio na nockę puszczam sobie Candida Mix. O, Candida jedyneczka, play, pyk. osiem minut sesja. Zrobimy sobie pyk, sekwencja. Wchodzi nam z powrotem do, no czasami trzeba nadusić do góry i się z powrotem robią wszystkie te. Robimy Candida dwójeczka, play. Wczytało się, już mamy osiemnaście minut sesję, Candida jeden, Candida dwa. Przelecą nam przez te.
I dajemy sobie sekwencja number three. Znowu nam nie pokazuje menu, więc żeby nam pokazało, musimy na napis, ten, który wpisywaliśmy wcześniej. O, Candida three. Nie włączyło się ten, włączył się ten, pyk. O, dajemy jej play. Przeskakuje nam. Czekamy, aż się wczyta. Czas stanął, dlatego o, pyk, przeszło. Wczytało się. Lecimy dalej. Candida jeden, dwa, trzy. I mamy taką sesję przez pół godziny. Siedzimy i mamy przelecone ciało, żeby odgrzybić sobie. Możemy sobie też oczywiście, o, wchodzimy w yy, player, nie my zap, tylko player. Lecimy stop. Pyk, wyłączony będzie. Inactive. Menu. Możemy sobie zrobić swoją częstotliwość trzysta szesnaście, a, a częstotliwość Aurum siedemset osiemdziesiąt trzy, częstotliwość planety. Możemy sobie włączyć, pyk. A, tylko że teraz jeszcze nam na samym dole się chyba wczyta, bo się nie wyłączyła poprzednia sesja. Poczekamy, aż się wczyta. O, o, zrobiło się na samym dole pewnie. Jest siedemset osiemdziesiąt trzy. Także jeszcze raz stop. O, teraz jest ładnie inactive. Pyk. My zap, moje zapy siedemset osiemdziesiąt trzy i sobie leci. Tylko że teraz czterdzieści cztery sekundy. No to bierzemy ustawienia. Wbijamy sobie tych sekund tam sześć, pięć tysięcy siedemset. Super. I ile nam teraz będzie to lecieć? Godzinę trzydzieści cztery. Cały czas jedna częstotliwość jest, wylatuje sobie teraz z naszego pulsatorka i tak sobie pulsuje. Także jak sobie takie interwałki w naszym pulsatorku, w naszym telefonie przez pulsatorek uruchomić. Mamy takie coś jak, mamy na pewno frekwencję, czyli to są rzeczy, które sami możemy wpisywać. Tu sobie dodajemy frekwencję, o, albo są już, możemy sobie wybrać, jaką tam chcemy, herce i fajnie testować, testować, testować. Pszczoły mają swoją odpowiednią wibrację, która powodują, że tworzy się ciepło. Na zimą się skupiają w kupę i zaczynają wibrować i zaczynają wytwarzać ciepło. Szukamy tej wibracji, jakby ktoś był, wiedział, to dawajcie znaka, będziemy testować, włączać to, patrzeć temperatury, przykładać, czy się zaczyna coś dziać. Czy trzeba położyć jeszcze jakiś zbiornik z wodą. O, już mi się pokazują następne pomysły, jak to zrobić, żeby to było jeszcze lepiej. Czyli to będzie musiało być zaklejone, wsadzone do wody. Woda jest dobrym przewodnikiem. Czemu woda? No bo pszczoły to organizmy żywe i są zbudowane z wody.
Wszystko jest wodą, a woda tak naprawdę nie istnieje, bo woda to H dwa O, wodór i tlen zmieszany ze sobą i tworzy postać płynu. W postaci płynu. Ludzie wodór z tlenem nazywają wodą, czyli ogień w postaci płynu. Ha, taka sytuacja. Ale dobra, to też nie na ten temat teraz, więc możemy sobie wibracje wybrać jakie chcemy. Sekwencje też już mamy poustawiane, to już są wewnątrz zainstalowane na wszelkie choroby, na raki, na astmy, na alkoholizm, na nerwice, na wszystko co anemię, nerw, ner, angel już było, nerwica, także na wszystko już są porobione. A jak chcemy sobie jeszcze dodatkowo po swojemu potestować, akurat jesteśmy jeszcze w fazie tłumaczenia, także chłopaki, tłumaczcie, jedziemy z tym światem, bo ludzie czekają, istoty czekają. No, a jak teraz chcemy sobie zrobić, tu mamy frekwencje, które ja kiedyś sobie poustawiałem, my zap, czyli mój zaper i tu w tym zaperku sobie powpisywałem create a frequency, tu sobie wpisałem jakąś frekwencję, wpiszemy sobie na krew czysta, ale już miałem na krew na pewno. Z czym by tu sobie podziałać dzisiaj? Dobra, pierwsze co przyjdzie do głowy, co mi się to pokazało, J sobie podajemy. No i dobrze, czterysta dwadzieścia cztery i niech sobie jest. I mamy dodaną taką frekwencję. Dodała mi się, znaczy wibrację, frekwencję, sekwencję. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Frekwencję, tak to mamy napisane. O, trzeba w tych słowach się dobrze posługiwać, żeby się rozumieć, o czym się mówi. Także mam już swoją jedną frekwencję nową dodaną i super. I teraz jak z tych frekwencji, które sobie gdzieś tam dodamy, tak jak wczoraj sobie zrobiłem trzydzieści dwa i sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery już miałem kiedyś wpisane, trzydzieści dwa wpisałem sobie wczoraj i co z nich teraz robimy? Chcemy sobie zrobić, dobrze, my zap. No i teraz tak, z tych frekwencji możemy sobie stworzyć sekwencję. Dusimy sekwencja. Pyk. Tu mamy frekwencję, te co wpisaliśmy sobie, a tu mamy sekwencję. I teraz wczoraj sobie zbudowałem, regeneracja się nazywa. Także create a sekwencja, wybierz frekwencję i ustawiamy sześćdziesiąt cztery i trzydzieści dwa. Chcę, żeby sobie u mnie latały. Dusimy continue i mamy taką ustawioną. Damy jej imię. R E G dwa zrobimy, regeneracja dwa, add, dodaj i mamy dwie takie sekwencje. Regeneracja, jak ona wygląda, nie puszczamy jej, tak samo sześćdziesiąt cztery trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery trzydzieści dwa. No i możemy teraz sobie puścić to, którąś z nich, na przykład tą regenerację dwójkę, którą stworzyliśmy, puszczamy. Pyk.
A, bo jeszcze miałem powłączane inne. Na razie wyłączę na chwilę. Inactive. MyZap. Sekwencja. Puszczamy. Regeneracja. Pyk. I leci sobie. Jeszcze nie, to się tylko wyświetliło. O, poszła. pięć minut jedna, cała dziesięć minut nam mm, interwał będzie lecieć. No więc teraz dodajemy sobie pyk. A może zrobimy, żeby dwie minuty. Dwie minuty najpierw zrobimy, żeby sekundy, sześćdziesiąt sekund, jedno, sto dwadzieścia sekund. O, mamy zapisane. sto dwadzieścia sekund będzie teraz taki interwał. Pokaż w playerze. Zmieniło się? Tak. Minuta dwadzieścia dziewięć, trzy minuty całe. No to dodajemy sobie następny. Sekwencję. MyZap, wybaczcie. Sekwencję. I dodajemy sobie jeszcze raz rec dwa. Pyk. I już nam są cztery. I znowu wchodzimy. Pyk. Mój MyZap. Sekwencję. Regeneracja dwa. Pyk. I już mamy dziesięć minut sesję po dwie minuty każda. Pyk. MyZap. Sekwencja. Regeneracja dwa. Cyk. MyZap. Sekwencja. Regeneracja dwa. Później generalnie jeszcze można sobie to rozbudować, żeby się tak nie bawić. Już mamy tak zrobioną na osiemnaście minut sesję, także już nam wystarczy teraz skupić się, połączyć się ze źródłem, otworzyć serce, wyłączyć myśli, usiąść na chwilę, oddychać głęboko i wciągać do siebie tą energię światła, która leci z promieniem słońca prosto ze źródła. Słońce jest przekaźnikiem, które ciągnie energię prosto ze źródła i nam tutaj ją potem wysyła i materializuje. Także otwieramy się na jasne światło, które wchodzi do naszego serca, nie myślimy, oddychamy głęboko i czujemy uczucie spełnienia, jakby się to już wydarzyło. Ta rzecz, którą sobie właśnie medytujemy i robimy, czyli do regeneracji, no to już jestem zregenerowany. U-, uczucie spełnienia, że już się fajnie dzieje. A, już się wydarzyło, jestem z-, zregenerowany. Czas nie istnieje, tu i teraz sobie wyobrażamy. Tak jak sobie ktoś wyobrazi yy, nagą kobietę albo mężczyznę, zależy od płci, płeć przeciwną, ktoś sobie wyobrazi, tylko w głowie wyobraźni i z-, ta piękna płeć przeciwna jest taka cudowna i nagle nasze ciało zaczyna reagować całe i się podniecamy, no to otwieramy oczy, nie ma nikogo wokół nas. Jak to się stało, że nasze ciało zareagowało, się podnieciło na rzecz, która nie istnieje?
No ponieważ nasz umysł wyobraził sobie i nasza wyobraźnia wykreowała uczucie naszego ciała i nagle zareagowało. Tak samo robimy ze wszystkim. Wyobrażamy sobie, że już jestem zdrowy. Mam palec złamany, to sobie wyobrażam w wyobraźni, że on już jest sklejony, że macham nim, cieszę się, podskakuję, piątkę przybijam komuś. Cały czas wyobrażam sobie, to jest nasza praca i wtedy materializuje się w naszym organizmie wszystko to, co się powinno materializować, czyli zdrowie. Powracamy do równowagi. Nasze ciało się samo regeneruje. Jesteśmy samouzdrowicielami. Nie słuchajcie żadnych innych pseudouzdrowicieli, jasnowidzów, chuj wie kogo tam jeszcze, za przeproszeniem, sterta masa tego wszystkiego. Im większy przydomek, im dłuższy przydomek przed swoim imieniem, tym dłuższa droga do nauki tej danej istoty. Dobrze, ale wracając do tego, bądźcie sami swoimi uzdrowicielami. Ja wam pokazuję, jak to zrobić. I to jest tylko narzędzie, bo wy to umiecie sami zrobić swoim sercem. Macie te wibracje, które są tu, wiedzieć, że jak tak się da przy pomocy narzędzi, to znaczy, że my jest jako istota boska możemy to samo zrobić swoim narzędziem, swoim umysłem, mózgiem, przepraszam. Narzędzie to mózg naszego organizmu, a umysł jest poza ciałem, który ma dostęp do całej wiedzy wszędzie i tylko od naszego poziomu świadomości zależy od tego, jakie te informacje do nas przyjdą, żeby nam nie spaliło mózgu czasami, żebyśmy nie ześwirowali, nie biegali po ulicach nadzy i krzyczeli, a teraz już wszystko wiem, bo was zawiną w miejsce, w kaftan i nie będziecie mogli dalej pomagać innym ludziom, więc trzeba to sprytnie robić, nie pokazywać, że <laughs> jesteśmy świrami. Po prostu. Dobra. I później możemy co jeszcze sobie zrobić? Playlistę stworzyć. Create playlist. Utwarzamy sobie regeneracja, reg dwa, mamy kontynuuj, możemy sobie ją nazwać też reg trzy w ogóle, żebym się nie pogubił. O, i jak sobie playlistę naduszę reg trzy, to w tej playliście mam od razu obydwie regeneracje zawarte. Regeneracja ta i regeneracja druga. A w tej mam dwa od i w tej mam już dwa od, czyli jednym kliknięciem zrobię sobie, mógłbym takich regeneracji zrobić dwa, trzy, cztery, pięć i na końcu wchodzę tylko raz w playlistę. Mam w playliście takich pięć albo sześć albo dziesięć, tak jak przed chwilą sobie klikałem, klikałem, to tak sobie trzeba stworzyć te playlisty i play. I nam się to dodało w, na samym końcu jeszcze o, regeneracja i reg dwa, reg dwa, czyli będzie sześć, cztery, trzy, dwa, sześć, cztery, trzy, dwa. Przeskakuję. Zarąbrzoziście. Mamy poustawiany interwał na swoim przyjaznym terminatorku. Dobra, jedziemy z trzecim szkoleniem i ciekawa historyjka. Puściłem sobie fajną sekwencję na noc i zrobiło mi się bardzo fajnie. Wyspany jak zwykle, coraz bardziej dopracowane te wszystkie nasze sekwencje i dzięki temu tworzy się w naszym ciele spokój, harmonia i zajebistość.
Tworzymy sobie sekwencję. Stworzyłem sobie kilka sekwencji. Regeneracja, tak jak z poprzedniego filmiku, dwa, yy, dwie częstotliwości, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery. Pod nazwą regeneracja znajdują mi się te dwie częstotliwości. Pod regeneracja dwa, dwie te same częstotliwości. Regeneracja trzy, dwie te same częstotliwości. cztery, pięć, sześć, dokładnie tak. Zrobiłem sobie dziesięć regeneracji. Sykt, mógłbym zrobić nazwa reg jedenaście. Tak to robiłem. Ustaw sekwencję. sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa. Continue. Zmieniamy sobie miejscami, żeby pierwsze było trzydzieści dwa. Ok. No i mam ustawione. Add dodajemy i regeneracja jedenaście się dodało. I takie mamy sekwencje. W każdej regeneracji sobie ustawiamy to, co sobie chcemy. No i wszędzie jest trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tyle razy sobie zrobiłem. A w no, nanosiłem create sequence, nazwałem sobie przerwa. P, trzy, R, o, no, super. I sobie ustawiamy, jakie chcemy mieć frekwencje w przerwie. I sobie ustawiłem Matkę Ziemię siedem osiemdziesiąt trzy, oczyszczanie krwi trzysta dwadzieścia jeden przecinek dziewiętnaście, dwieście pięćdziesiąt trzy, pięćset dwadzieścia osiem Solfiego, regeneracja czterysta dwadzieścia cztery J. O, i takie sobie poustawiałem, nadusiłem continue i, i pod tą nazwą będę miał pre takie częstotliwości. A dodajemy. I na dole mi się zrobiła nowa pre. I w tej pre mam te moje wybrane sekwencje. Ja nazwałem to wcześniej przerwa sobie. Miałem, zrobiłem dziesięć regeneracji i przerwa. W przerwie umieściłem sobie właśnie o, te pięć częstotliwości. Ziemia, Aurum, trzysta dwadzieścia dziewięć, oczyszczanie krwi, J i Solfiego, regeneracja całego ciała. Ok. Wtedy sobie włączam playlistę. Duszę sobie stwórz nową playlistę. Playlista niech się nazywa chwilowo D F. I sobie mogę ustawić sekwencję, jakie chcę. No i sobie ustawiam po kolei te wszystkie. I to mam wtedy od smyk, ustawiam. Ustawiam zamiast dziesięć sobie wezmę jedenaście tą naszą nową i pre. Super. Kontynuuję. I to będzie moja nowa playlista złożona z regeneracji i przerwy i duszę. OK. Mogę sobie nadusić D F, niech sobie leci. O, i dwie minuty, jedna sesja. Wszystkie częstotliwości przelecą przez czterdzieści siedem minut i mamy jedną sesję zrobioną. I wtedy co sobie na nockę możemy puścić? Trzy takie sesje. Mój zap, playlista, D F, play. Niech się wczyta.
Jak się wczyta, to się wczytało, już półtorej godziny mamy sesję. O, i znowu się zacznie regeneracja i znowu będzie cykl. I robimy sobie jeszcze na przykład jeden playlista D F i w nocy przez dwie godzinki na początku będzie nam się ładnie nasze ciałko harmonizowało, nasz organizm cały. I wtedy później całą nockę, o, dwie i pół godziny będą nam się robiły najpierw te częstotliwości, przerwa częstotliwości, przerwa częstotliwości, przerwa, czyli generalnie inny rodzaj częstotliwości sobie wybraliśmy. O, i tak to wygląda w skrócie, żeby sobie zrobić playlistę i wtedy wchodzimy sobie w zap, mój player, o, a mamy włączony. No i dwie dwadzieścia dwa będzie sobie lecieć. I tak sobie wyłączamy, niech sobie funkcjonuje. O.